Dzień dobry, nazywam się Mirosław Gaura, reprezentuję Stowarzyszenie Barwa i Broń, Schron czterdzieści pięć z siedzibą w Skoczowie, gdzie jest też nasze muzeum w podziemnym schronie. Jest to siódma edycja, praktycznie pomysł wziął się od z takiego pomysłu dyrekcja plus my, w związku z tym, że współpracujemy ze wszystkimi muzeami cieszyńskimi i skoczowskim, i ustrońskim, stąd taki się wywiązał pomysł, bo też i modelarze, i, i rekonstruktorzy. Znaczy, nigdy nie można mówić o najciekawszych modelach, dlatego że w każdej edycji są inne modele. Staramy się mieć inne modele. Wystawiali tu i mistrzowie Europy, wicemistrzowie Europy i, i Polski. Natomiast u nas jest jedna zasada. U nas nie ma konkursów. Może wystawiać modele siedmioletnie dziecko, siedmioletni chłopak, dziewczynka i mogą ludzie z tak zwanych mistrzowskich półek. U nas nie dzielimy ludzi na gorszych modelarzy, lepszych modelarzy. U nas obowiązuje zasada: modelarstwo ma dawać mi radość.
I ta wystawa jest dzisiaj oficjalnie rozpoczęta. Do kiedy?
Wystawa jest do końca września, sama wystawa. Natomiast to, co się dzieje wokół wystawy, cała ta otoczka, to jest niestety tylko jeden dzień. W związku z tym, że to jest, no, są to pewne nakłady, może nie tak do końca finansowe, jak dobrych chęci ludzi, którzy nam pomagają.
No bo właśnie po rekonstruktorach widać sporo uczestników. Skąd pochodzą? Co to są za oddziały?
Znaczy są, są grupy rekonstrukcyjne i z Jastrzębia, jest, jest Muzeum Czwartego Pułku Strzelców Podhalańskich z Cieszyna, jest grupa rekonstruktorów, y, którzy odtwarzają armię amerykańską, jest grupa Obrony Narodowej z Kęt. No są to takie po prostu przyjacielskie układy, gdzie my nawzajem się wspomagamy, jak oni potrzebują, to my przyjeżdżamy. Na pewno chcemy podziękować bardzo dyrekcji muzeum, y, która co roku w zasadzie nas wspiera w tym wszystkim i to jest nasza wspólna impreza z Ustrońskim Muzeum. Na pewno wszystkim, którzy się przyczyniają do tego, wszystkim grupom rekonstrukcyjnym, które przyjeżdżają, na pewno Krzysiowi Neściorowi, który też mnie co roku wspomaga, Kazikowi z Jastrzębia. No praktycznie musiałem wymienić masę ludzi, którzy nam pomagają, a nie jestem w stanie w tej chwili naraz tych ludzi wymienić.